Witam serdecznie wszystkich hodowców. Karmimy gołąbki jak zwykle. Jest niedziela. Elegancko. O, trochę kukurydzy dla urozmaicenia. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Ptaszki sobie jedzą, wam powiem serdecznie. Także korzystając z tego, że jest niedziela, tak zwany Dzień Pański, czas na katechezę trzecią. Przyjaciele, podsumowując dwie ostatnie katechezy, wiemy już pewne rzeczy. Wiemy już, że Bóg jest dobrym Bogiem. Wiemy już, że On na ciebie się nie gniewa, bo On ukarał Jezusa. On nie karze cię za twoje grzechy żadne, jakie by one nie były, bo cała kara, wszystko spadło na Jezusa. Jeśli przyjmiesz Go jako swojego Pana i Zbawiciela, narodzisz się na nowo, staniesz się dzieckiem Bożym, przyjacielu, i pójdziesz do nieba. Wszystkie twoje grzechy, które popełniłeś, popełnisz i jeszcze popełnisz, są automatycznie przebaczone. Tak zwane narodzenie na nowo. To mówiłem na ostatnich katechezach, podsumowując, przyjaciele drodzy, oczywiście jesteś duchem, mieszkasz w ciele i masz ciało, to też wam mówiłem. Dzisiaj taki temacik mam na sercu, przebaczenie. Przyjaciele, na pewno każdy z was słyszał, bynajmniej wierzący i niewierzący w tym mieście, znaczy w tym kraju, bynajmniej, no nie, w innych krajach pewnie też słyszeli bo taką modlitwę Ojcze Nasz. Przez wielu jest to recytowane, przeze mnie kiedyś też właściwie recytowane jako takie, no wiecie, no pacierz tak zwany, no nie? Ojcze Nasz, ale przyjaciele, to jest pewna zasada duchowa. Są pewne zasady duchowe w Biblii, tak zwana prawo siania i żęcia. Co siejesz, to i będziesz zbierał. W tym też się opiera właśnie modlitwa pewne, modlitwa Ojcze Nasz, no nie? Jak zauważyliśmy pewnie, ja też zauważyłem, odpuść nam nasze winy, jakie my odpuszczamy naszym winowajcom, no nie? Przyjaciele drodzy, także po prostu jest to pewna zasada duchowa, którą trzeba wypełnić, czyli Bóg tobie odpuści, jeśli ty odpuścisz, przyjacielu. Tak z tego bynajmniej ja rozumiem, na prosty, <laughs> bardzo prosty rozum, no nie? Także przyjaciele, jest wielu ludzi, którzy właśnie mówią tą modlitwę na zasadzie wiersza wieczornego, po prostu, ale naprawdę, jakbyś powiedział, musisz przebaczyć temu i temu, bo to i to, za to i za to, no to już się są ręce rozłożone, bo jak ja mogę mu przebaczyć, no nie? Żyjemy w kraju, gdzie popularny serial Sami Swoi, słynna kłótnia Kargula z Pawlakiem, no niestety często, ale jest też w naszych domach. Ja też wychowałem się, można powiedzieć, moje dzieciństwo spędziłem na wsi, gdzie naprawdę z perspektywy czasu no to jest żałosne, że ludzie potrafią się gniewać na siebie, nie odzywać się do siebie, mieć się w nienawiści przez całe życie, przez jakieś po prostu błahostki, typu kura sąsiada weszła na moje pole i wydziobała mi marchewkę. Tego typu, albo jakieś inne śmieszne rzeczy, albo zaorał mi trochę ziemi ciągnikiem jak orał, no nie? No czy inne rzeczy, wy wiecie doskonale, jakie są te rzeczy różne, no nie?
I potrafimy się nie odzywać, a nawet znam przypadek, wiecie, przyjaciele drodzy, że nawet to poszło w następne pokolenie po prostu, no nie? Że coś tam, jakaś sprawa po prostu wynikła u pradziadków, no i już dzieci, już następne pokolenie wie, że ta rodzina to są ci źli, trzeba ich omijać z daleka, no nie? No i oczywiście, i pałać nienawiścią. I oczywiście ci sami ludzie chodzą do kościoła elegancko, modlą się elegancko, ładnie poubierani. I to jest właśnie religia, przyjaciele. To jest religia, że my po prostu czynimy pewne rzeczy, a tak naprawdę nie wchodzimy w Słowo Boże, nie czynimy tego. Po prostu, no jak Bóg tobie może przebaczyć, jeśli ty nie przebaczyłeś? Przyjaciele drodzy, ja wam powiem, jak przebaczyć. Właściwie człowiek nie może za wiele dać, jeśli mu nie zostało dane nic z góry. Także jeśli uwierzymy, jeśli uwierzysz, że Jezus Chrystus 2000 lat temu przyszedł na tą ziemię i centralnie za ciebie oddał życie, przyjacielu, On ci wybaczył wszystko, cokolwiek zrobiłeś. Jest twoim Panem i Zbawicielem. On ci wybaczył tak naprawdę. Co On też zrobił na krzyżu. Pamiętacie chyba, wszyscy to pewnie wiedzą, niektórzy bynajmniej oglądali film Jezus z Nazaretu, czy czytali może trochę Biblię. W chwili, gdy Jezus umierał na krzyżu, w najbardziej bolesnej, On modlił się do swojego Ojca, do Boga. Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. W takiej chwili, widzicie, przyjaciele, także jeśli po prostu Bóg to zrobił, ktoś, Jezus, który miał centralną władzę, największą, on mógł tak naprawdę wszystko zrobić. On w ogóle nie musiał, tak jak już mówiłem wam wcześniej, na tą ziemię przychodzić, żeby spłacić dług ludzkości. On nie musiał umierać, nie musiał, mógł po prostu zutylizować całkowicie tą ziemię, bo jest Bogiem. Tak naprawdę człowiek mu do niczego nie jest potrzebny. To Bóg nam jest potrzebny, a Bóg po prostu, <clears throat> my nie jesteśmy mu do niczego potrzebni. Mógł stworzyć na innej planecie po prostu innych ludzi, załatwić sprawę po prostu jak z dinozaurami z nami po prostu i koniec po prostu, a nie umierać i przychodzić na ziemię w postaci cielesnej, w postaci człowieka, jako człowiek umierać za ten naród, no nie? Po co, przyjaciele? I mógł zrobić wszystko, mógł po prostu tą ziemię jak niczym piłkę ping-pongową po prostu odbić gdzieś w jakąś czarną dziurę i zapomnieć o temacie, no nie? A on jeszcze modli się, Ojcze, to ty po prostu, wielu z nas pewnie w takiej chwili, Boże, co oni mi zrobili, ja jestem niby pomyślało tak, ja jestem przecież ten niewinny, nie popełniłem żadnego grzechu. Za darmo, zamiast Barabasza, Barabasz, który był przestępcą, jego uniewinnili, tak naprawdę to my jesteśmy tymi Barabaszami, no nie? Oddaję za nich życie. A on na krzyżu jeszcze, Ojcze, wybacz im, bo nie wierzą, co czynią. No Boże kochany, no przecież on mógł, nawet mówił do Piłata, że jeśli bym chciał tylko parę legionów anielskich, by mógł, mój ojciec by mi zesłać. I to byłoby prawdą. On by mógł w każdej, on dobrowolnie poszedł na ten krzyż po prostu. Żebyśmy byli zbawieni, przyjaciele. I tak jak już mówiłem wam poprzednim razem, jeśli po prostu przyjmujesz Jezusa jako swojego Zbawiciela, ta ofiara jest adekwatna dla ciebie, cena, dług, który jest zapłacony, nie pójdziesz nigdy do piekła, bo Jezus jest twoim Panem i On zapłacił winy, no nie?
On zapłacił winy, przyjaciele. On zapłacił winy, także przyjacielu, jesteś niewinny. Jeśli przyjmiesz ofiarę Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, uwierzysz, że On po prostu przebaczył tobie, mimo że ty byś może sam sobie nie przebaczył, ale wtedy przebaczysz sobie. Wtedy przebaczysz, bo tobie zostało przebaczono. Ktoś niewinny po prostu to zrobił, no nie? Także przebacz, przyjacielu. Jeśli przyjąłeś Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, przebacz sobie, przebacz temu sąsiadowi, co ta kura po prostu wydziobała być może kiedyś tam, czy tam inne rzeczy, ci marchewkę z ogródka, ty się do niego nie odzywasz. Bo to jest dla twojego dobra. To jest, jak my nie przebaczymy, to tylko to jest dla ciebie, twoja szkoda. Naprawdę chcesz iść do piekła za to po prostu, że kura sąsiada ci kawałek marchewki wydziobała z ogródka, czy tam inna błahostka. No dobrze, nawet po prostu niesamowitą rzecz ci drugą ktoś zrobił. Ktoś zrobił ci naprawdę wielką krzywdę. No ale przyjacielu, czy warto jest to twoje życie, żebyś spędził wieczność w piekle? Przebaczasz dla siebie. Nie przebaczasz dla tego drugiego człowieka, bo jemu to obojętnie. On może być chrześcijaninem, może być narodzony na nowo i pójdzie do nieba. Mimo że może być kawał chama, no nie? Pójdzie do nieba. A ty jeśli po prostu nie przebaczysz, no to jest twoja niewola, przyjacielu, tak naprawdę. To jest twoja niewola. Także przebaczenie. Przyjacielu, przebacz, a będzie ci przebaczone. Przebaczysz. Przebaczenie jest aktem decyzji, wiesz. To nie jest, że a ja nie wiem, czy ja przebaczyłem, bo to jest taki uraz, ja to pamiętam. Będziesz to pamiętał, no bo umysł, mózg człowieka, który jest darem Bożym, jest tak skonstruowany, że pan na pamięć, no nie? Nie zresetujesz tego, że nagle nie będziesz pamiętał, no nie, że przebaczyłem, a to już zupełnie. To jest kwestia decyzji, no nie, że ty zdecydowałeś się po prostu przebaczyć, że po prostu nie umijasz już go bokiem, po prostu cześć, cześć, po prostu przebaczyłeś po prostu. Zdecydowałeś się, że mu przebaczasz, no nie? I to jest naprawdę rzecz, którą zrobiłeś sobie. Sobie pomogłeś właśnie. Teraz otworzyłeś się na to, że Bóg może przebaczyć twoje grzechy, ponieważ ty przebaczyłeś. A uzdolniony jesteś do tego, żeby przebaczyć, przez to, że po prostu uwierzyłeś w ofiarę Jezusa, że On ci przebaczył. Mimo że ty sam sobie byś mógł nie przebaczyć, ale On tobie przebaczył już kiedyś, 2000 lat temu. Przyszedł na tą ziemię, umarł i zmartwychwstał, mimo że był doskonale niewinny, najczystszy baranek Boży. Został złożony w ofierze za twoje i moje grzechy, no nie? Nawet jakbyś nic nie popełnił, żadnego grzechu, no to też potrzebowałeś ofiary. Z powodu tak zwanego grzechu pierworodnego, no nie, Kościół katolicki to nazywa, czyli grzechu Adama z Ewą w raju. No. Znamy, każdy wierzący i niewierzący zna tą historię, no nie? Także przyjaciele, dzisiaj to chyba na tyle, tak chciałem wam na spontanie o przebaczeniu parę rzeczy powiedzieć. Gołąbki sobie jedzą, białe też będę łapał, w przyszłości kolejna katecheza. W razie pytań dzwońcie i pamiętajcie, jakby ktoś był z Radomia czy okolic, no to Lustrzana 2 u Andrzeja Radkiewicza mamy w sobotę o 12 spotkanka.
Fajne, fajne takie właśnie nauki właściwe, biblijne. Śpiewamy piosenki, jemy pizzę przy tym, dobrze się bawimy. Nic, oczywiście nic to nie kosztuje. Jeśli chcesz, to pogłębić swoją wiarę, dowiedzieć się więcej właśnie na ten temat drogi Bożej, no nie, to przyjdź. Każda sobota, godzina 12 w Radomiu, Lustrzana 2. Jakby ktoś był spoza Radomia, też oczywiście zapraszam, no jest fajnych parę osób, że przyjeżdża i 70 kilometrów, no nie? Także po prostu zapraszam serdecznie, zapraszamy. Kolega doprowadzi, przyjaciel też narodzony na nowo. Także zapraszam i pozdrawiam Was jeszcze raz gorąco. Dobry lot.